Nadszedł ten dzień. drugiego lutego już wybił, więc oficjalnie żegnamy się ze świąteczną scenerią. Na szczęście jedna dobra wiadomość, rozbieranie zawsze trwa szybciej niż dekorowanie. A w tym filmie zobaczycie fragmenty tego procesu. Widzicie te pierniczki? Tak wyglądały osiem lat temu, kiedy zostały zrobione, a tak wyglądają dziś podczas rozbierania choinki. Nie wiem, co to za lukier, ale trzyma się super. Wiadomo, kolor się zmienił, ale trwałość jest niesamowita. Dlatego niewykluczone, że za parę miesięcy znów zobaczycie je na choince. Tutaj mamy szklane muchomorki. Goście czasem mówią, że przypominają im się święta u babci, kiedy właśnie takie wisiały na choince. Mama kupiła je dawno temu do swojej kolekcji i do dziś dodają wnętrzu tego bajkowego klimatu. Tip na niesplątany łańcuch z korali. Najpierw zwijamy łańcuch na dłoni, a potem wkładamy wstążkę w pętelkę i robimy kokardkę. Dzięki temu łańcuch się nie plącze i łatwo będzie go rozwiązać za rok. Formatki idą do pudełka, a szkoda, bo mają w sobie taki bajkowy vibe, że człowiek od razu wraca myślami do dzieciństwa, patrząc na te bajkowe figurki i postacie. Te kokardki również zostały wykonane własnoręcznie wiele lat temu.
Tutaj mamy połączenie kokardek z takimi pięknymi ptaszkami. Zobaczcie, jakie urocze. Tutaj suchą szmatką przecieramy bombki z kurzu. No nie oszukujmy się, był taneczny Sylwester, trochę się zakurzyło, no i jednak dwa miesiące zrobiły swoje. Na klatce schodowej były do ściągnięcia tylko dwa elementy: girlanda i szklane serduszka. Skromnie, ale pięknie, bo czasem mniej znaczy więcej. Troszkę się trzeba pobawić przy rozwiązywaniu tych wszystkich ozdób, ale w sumie to część całej zabawy z rozbieraniem. Łańcuchy lecą na świeże powietrze, kurz out, łańcuch wraca jak nowy. Tip dla wszystkich, którzy mają całe morze takich samych łańcuchów. Podpiszcie je na rolce papieru. Dzięki temu nie będziecie się zastanawiać, który gdzie ma wisieć i oszczędzicie sobie sporo kombinowania oraz czasu. Oj, kwiatek uciekł, ale tak to jest, jak nagrywa się jedną ręką. Trochę przykro się z tym wszystkim żegnać, tym bardziej, że za oknem piękna zima. No ale cóż, taka kolej rzeczy. A poza tym znowu zobaczymy to samo za kilka miesięcy. A co najlepsze, zachwyt będzie ten sam. Na koniec pakujemy wszystkie świąteczne figurki, które przez ostatnie tygodnie zdobiły parapety i komody. I cóż, żegnamy się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.